Zostaw łapkę w górę w ciągu pięciu następnych sekund, a zostaniesz prosem w Fortnite. Siema, jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam powiedzieć o wielkim konkursie, który organizujemy wraz z Heroskiem na bardzo rzadkie konto do Fortnite'a ze skinem Galaxy. Konto, które możesz wygrać, wyświetla ci się obecnie na ekranie. No i żeby je wygrać, wystarczy, że spełnisz proste kroki. A najdokładniej zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zostawisz obserwację na mo- Instagramie moim oraz Instagramie Heroska, który znajduje się w pierwszej linijce opisu, zasubskrybujesz nasze oba kanały z opisu oraz napiszesz biorę udział w komentarzu. Jeżeli nie spełnisz jednego z wymogów, czyli na przykład jeśli wygrasz, a nie zasubskrybujesz przykładowo kanału Heroska oraz jego Instagrama, a zostaniesz wylosowany, to niestety nie będziesz mógł odebrać swojej nagrody. Wyniki pojawią się trzynastego maja na naszych relacjach na Instagramie, także koniecznie obserwuj je i bądź na bieżąco. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat sześciu ukrytych nagród w trybie królewskiej imprezy w Fortnite. Choć czytacie ten film do końca, a jeżeli jesteś na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po sto dwadzieścia tysięcy subskrypcji. No i też możesz wpaść na mojego Discorda, link znajduje się w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Także na samym początku przejdźmy sobie do właśnie neonowych skrzydeł, o których mówiłem wam już w kilku ostatnich filmach. No i dostaliśmy oficjalną właśnie informację od Epic Games, kiedy będziemy mogli oficjalnie odebrać ten plecak. Także jak piszą, na pamiątkę królewskiej imprezy mamy dla was prezent. Każdy, kto zaloguje się do Fortnite'a od północy w sobotę dziewiątego maja do godziny szesnastej w poniedziałek jedenastego maja otrzyma za darmo nowy reagujący na muzykę plecak neonowe skrzydła. W sam raz na imprezę. No i generalnie no to właśnie teraz już otrzymaliśmy informację i wiemy, kiedy właśnie trzeba wejść do Fortnite'a, żeby odebrać ten naprawdę, naprawdę kozacki plecak. No i generalnie będzie to właśnie chyba jedyna okazja na odebranie tego plecaka, także wydaje mi się, że naprawdę jest warto wtedy wpaść na tryb królewskiej imprezy. Tym bardziej, moi drodzy, no to właśnie też niedługo szykuje się koncert też na królewskiej imprezie takich trzech gwiazd jak Dillon Francis, Steve Aoki oraz deadmau pięć. No i miejmy nadzieję, że Epic Games właśnie z tej okazji przygotuje dla nas jakieś darmowe itemki czy coś takiego. Między innymi mógłby być to na przykład Kill of deadmau pięć i tak dalej. Teraz przejdźmy sobie do kolejnych właśnie ukrytych nagród. Między innymi dwo, dwie z nich to, to są graffiti. No i generalnie macie tutaj takie i takie graffiti, które najprawdopodobniej będziecie mogli odblokować za jakieś sekretne wyzwania, które pojawią się właśnie w trybie królewskiej imprezy. Ponieważ na moment nagrywania tego filmu został właśnie jeden dzień do tego koncertu, który ma się odbyć w królewskiej imprezie, tam gdzie będzie ten deadmau i tak dalej. Więc możliwe, że to właśnie wtedy też zostaną dodane jakieś wyzwania, w których to będziemy mogli zdobyć między innymi te dwa graffiti. Kolejną darmową nagrodą jest również graffiti, ale jest ono troszeczkę trudniejsze do zdobycia, ponieważ generalnie no to właśnie nie, jest coś takiego jak dropienie itemków na Twitchu, no i ogólnie na jakichś innych platformach streamingowych. No i generalnie, moi drodzy, no to właśnie Epic Games rozdaje naprawdę streamerom, ale już takim większym oczywiście, takie graffiti i właśnie ci streamerzy mogą sobie w sumie z nimi zrobić co chcą. Mogą je tak naprawdę na przykład komuś oddać, mogą je rozlosować albo mogą je odebrać dla siebie. Ale oczywiście większości streamerów chce to rozlosować dla swoich widzów. Także wystarczy, że poszukacie sobie troszeczkę po streamach, no i wydaje mi się, że właśnie wtedy znajdziecie osobę, która właśnie rozdaje takie graffiti. I teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do dziewięciu emotek, które otrzymamy za darmo, ale jest tutaj jeden mały błąd, jedno małe ale i najdokładniej jest to to, że te emotki otrzymujemy tylko w trybie właśnie królewskiej imprezy, ale zawsze coś. No i zapewne spytacie, czy emotki, które wam za chwilę pokażę, będą kiedykolwiek dostępne właśnie też w normalnym trybie, znaczy w sumie tak, żeby normalnie sobie na przykład je użyć. Tego dokładnie nie wiadomo, ale miejmy nadzieję, że właśnie tak się stanie. Także teraz przejdźmy sobie właśnie do dziewięciu emotek, które każdy otrzyma na swoje konto właśnie podczas królewskiej imprezy. No i dobra, moi drodzy, to już by było na tyle ten odcineczek. Mam nadzieję, że przedstawiłem wam naprawdę wiele ciekawych, sekretnych nagród w tym filmie. No i generalnie, no to przypominam, żebyście sobie właśnie już jutro możecie wpaść sobie właśnie na ten koncert, no i wtedy odebrać właśnie te skrzydełka i tak dalej. Jeżeli będzie więcej informacji na jakikolwiek temat, to oczywiście nagram wam o tym odcinek i możliwe, że też niedługo będą się pojawiały dwa filmy dziennie, także koniecznie obserwujcie kanał. No i co, ja już bez przedłużania, co, do zobaczenia!